Teraz pobiorę wycisk z Pani ucha, aby wykonano indywidualnie aparat słuchowy wewnętrzny, na który się Pani zdecydowała. Jeszcze raz obejrzę ucho. W porządku. Teraz w uchu umieszczę taki mały tamponik, który będzie zabezpieczał błonę bębenkową przed wpuszczaną masą. Teraz do ucha wpuszczę masę. Teraz sprawdzę, czy już masa jest twarda. Wszystko jest w porządku. Będę wyjmowała teraz wycisk z ucha. Mamy tutaj wycisk ucha i na podstawie tego wycisku będzie wykonany Pani aparat słuchowy wewnątrzuszny indywidualnie. Teraz wysyłamy ten wycisk do laboratorium. Jeszcze dam Pani moją wizytówkę. Tutaj jest numer telefonu do nas oraz nasz adres. W razie jakichkolwiek pytań bardzo proszę dzwonić.
Dobrze, dziękuję serdecznie.